Cześć, witamy serdecznie. Dzisiaj będą pstrągi. Jest Andrzej.
Będą.
Będą. Jest Maciek.
Siemanko.
Moss Fishing czy Fishing Moss?
Moss Fishing. Moss Fishing.
Moss Fishing. Nowy kanał na YouTubie wchodzi.
Niedługo będzie.
A my co, idziemy walczyć, tak? Andrzej, oprowadzisz nas?
Nie, pierw trzeba posprzątać.
Bo to twój teren. Nie pierw, tylko wpierw. A właśnie, ty jesteś blondyn czy rudy? Bo już mamy o to pytania.
Słuchaj, Gajda przysłał mi takie zdjęcie stare. Tam jakieś zawody chyba, jakieś tam łosośka.
No. Gajda teraz jest w wiadomościach,
Mogę dokończyć,
Jak był jeszcze rudy.
w wędkarskim świecie, no.
czy nie?
Jak był jeszcze rudy.
No.
Gajda mówi, ty, ale tam byłeś jeszcze blondyn. To prawda? Tak. Wtedy to są te czasy, kiedy jeszcze miałeś wszystkie zęby. Dziękuję. Dobra, chodź się łowić.
Dobra, idziemy, tak. Do zobaczenia teraz już nad wodą.
Słuchaj, starajcie się tak przechodzić, żeby jeden drugiemu, żeby się nie stawał mu tam, gdzie on trzyma przynętę.
Na zakładkę.
Żeby nie wchodzić rybie na głowę.
Nie wchodzimy na głowę rybą, tak.
Tak. I słuchaj, te czaki mają trochę inną specyfikę niż potoki. Im trzeba czasami dać czasu. Zmienić przynętę. One tak jak troci się zachowują. Ja teraz ciskaj, bo już mało czasu jest. Za chwilę się będzie ściemnieć.
Tak, no tutaj tego największego wyciągnąłem, nie?
To ja ty też rzucałem.
Rzucałeś tutaj? Tutaj założę pływającego. Między krzaczki pływający, tak, salmo minął 5.
Salmo. Mhm.
Chcę tam puścić go między krzaczki, a żeby trochę z nurtem. Może tam siedzi.
Jasne. Pokaż Maciek kijek. Bo kijek też ma salmo.
Tak, salmohorny do 200 gram, 2,40.
Hornet. Do 20. Ja używam kija do 12, powiem ci. I Maciek używa dzisiaj plecionki.
Plecionki. No już myślałem, że jednak ta temperatura będzie na plusie.
Ale marznie trochę, nie?
Ale marznie, no.
No mi też żyłka trochę marznie, ale nie ma tragedii.
I słuchajcie, co się fajnie tutaj wydarzyło, co mi się podoba, to kontrola, czego nie doświadczyłem na Dunajcu i na Popradzie. Przez 4 dni nawet jednej kontroli. A tutaj jest ledwo co żeśmy zdążyli zejść nad wodę.
Komendant powiatowy Powiatowej Straży Rybackiej, moje nazwisko Adam Elwart, a zarazem wiceprezes Okręgu Gdańsk do spraw ochrony wód.
Tak. No i fajnie. Wszystko się zgadza.
Tak, wszystko jest.
Mamy. Tak. A ja go tak wrzucę na te. O!
O, jaki ładny.
Potok. Potok! Malutka. Ale poszedł ładnie.
Yeah.
Żółwik. Idę, przedzieram się troszeczkę dalej. Fajne są tutaj takie tamy z drzew porobione.
Mamy kolejne miejsce. Zobaczymy. Fajnie wygląda. A co z tego będzie? Pewnie tak jak cały dzień. Czyli nic.
Słuchaj, jakaś różnica w skuteczności pod prąd, a z prądem, chociaż tak z kąta, tak równolegle. To ja stałem w takiej bankówce, ale to było na redzie. To obłowiłem taki głęboki zlew. Obłowiłem, kurde, bo przecież musi tu mieszkać. To nie ma. We wsi na Mariole. To widocznie ktoś skuł albo coś tam się stało. Szedłem trochę niżej, ale wziąłem tak, że rzucił lekko do góry i także tutaj, gdzie
Czyli z prądem prowadziłeś.
prądem i tutaj się ładnie, tam gdzieś mniej więcej podejrzewam, że może ryba stać, mniej więcej się przynęta zaczęła prostować. Fik. Jedziemy. I to w takim przypadku, no wiadomo, nie każda, no teraz ja robię błąd, bo gestykuluję mocno na wysokiej skarpie. W każdym miejscu musi być aktywna.
A jest słońce i cię nie zrzucony, nie?
To jest cienias.
O, i tutaj mamy bardzo szybki odcinek. Może coś powiem o wędce, na którą dzisiaj łowię. Jest to Skirm Jam od Molixa. Jest to kij od 3 do 12 gram. Ogólnie można powiedzieć, że taka katapulta, jeżeli chodzi o małe przynęty, naprawdę fajnie się ładuje, fajnie się nim rzuca. Fajna praca pod rybą, więc jestem bardzo zadowolony. Długość wędziska to jest 213 cm. Korkowa rękojeść.
Do tego mam kołowroteczek, który kręcił, jest Sedona 2,5 tysiąca z żyłką. No i to tak pokrótce, jeżeli chodzi o sprzęt, na który dzisiaj łowię.
Zabrali teraz Pucka.
Ale przykry widok jest tutaj, co?
No niestety, a przed chwilą strażnik rybacki mówił, że ile w zeszłym roku? 7 ton śmieci.
7 ton śmieci, tak, tak.
7 ton, ponad 7, no prawie 8 ton śmieci zebrali, nie?
No, z brzegu samego, tak.
Z brzegu, nie? I to w zeszłym roku, a w tym roku to, no to ile w zeszłym roku? Co to było?
No.
Ile to minęło? 4 miesiące, 5 i znowu jest pełno śmieci dookoła, nie?
Co tam, Macieju, montujesz?
Hornecika.
Fire Tiger, Hornecik, czyli idziesz teraz w moje ślady.
Tak.
<laughs> A raczej ja w twoje, bo ty pierwszy na Horneta zacząłeś łowić.
No ale ty złowiłeś rybę dziś.
No i tam weź, to taka to się nie liczy. Andrzej przecież mówi, że to się nie liczy w ogóle do niczego. Słyszysz, co mówi? A tutaj to już nie ma żartów, trzeba wędkę odłożyć i wyciągać najpierw chyba samą nogę z buta, a później buta. O kurwa, ale zassało. Puh. Ale jestem na siebie zły, zobaczcie. Była ryba, wpierdzieliłem się w patyk, kurwa, i ryba spadła. Ja pierdzielę. Dziadostwo jedno. No i niestety już pewnie już nie powtórzy, jak znam życie, chociaż ściągnęło mi żyłkę i wpierdzieliło się przez ten, ale no wiecie jak to jest. Szybko, szybko, emocje, kamera.
Dobry. Jak?
Miałem jednego przed chwilą.
Jednego.
No takiego potoka, ale pierwszego w tym roku.
Ale potok?
Ojej, przepraszam.
O, nie, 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 spokojnie. Oczy jeszcze całe.
Pierwszego, kurde, w tym roku.
Pierwszego w tym roku.
No kurde już. A jestem, kurde, we wszystkie weekendy.
Ojejku, piękny.
No.
Ile miał? O Jezu, przepraszam.
Nie wiem, bo nie mam miarki, wypuściłem go.
Aha, ale ładny.
Jakieś 30.
No 30 taki.
No taki tam 30, może trochę więcej.
Czyli coś się dzieje.
Coś się dzieje, no tylko że na wirówkę, tylko że ja zakładam taki patent.
I na wiróweczkę, tak?
Kupiłem coś takiego.
Aha.
<laughs> Tylko że to niestety bardzo śmierdzi. To są takie te wormsy, ale to są takie
Śmierdzą te wormsy, te robaki. Kolega chyba idzie i z tyłu.
no
A, pan ma te glizdy, on ma te białe, takie te grubsze wormsy.
grubsze wormsy. A to jest taka to dżownica, nie?
Mhm. No tak, tak, tak.
Tylko że nie wiem, czy chce pan <laughs> powąchać. To jest masakra, nie?
O kurna, fu.
Nieźle, co?
No to wali z tego dobrze.
No, miałem jednego 40-taka i tak praktycznie nic, zero. I teraz tutaj, tu na tym zakręcie.
Nic się nie dzieje. No tak.
Pierwszy, mówię, wydeptany tak, że wszystkie weekendy i nic. Tam chodzą i mówią, że mają po 3, po 4. Ja mówię, kurde, nie wiem, może ja nie potrafię. No teraz będą zawody, to zawody pokażą.
Nie, to nie jest tak, to... A kiedy są zawody?
Teraz w niedzielę następną. Także, no nie wiem, może coś, może w końcu, no cieplej się, ja byłem, no to zima, tu śnieg, ja chodziłem po pas w śniegu i kurde, nic, nie, totalnie, no.
Tak, tak, to też ciężkie warunki, a dwa, woda też była taka, ale tutaj już u was, ale i nie ma u was już takiej tej, już jest czystsza, już taki klar się zrobił, już nie ma tej pośniegówki.
Woda, teraz jest trochę niższa niż tydzień temu. No, ale tydzień temu już było, to było niżej, tylko że była dosyć dużo wyżej woda, nie?
Aha.
Szedł taki przede mną, z drugiej strony szedł, ja też go tam spotykam dosyć często.
Mhm. Mhm.
No to mówi, że dzisiaj miał w pierwszym rzucie takiego 47, mówię.
No to ładnie. No pan złowił przed chwilą tutaj na zakręcie, na wiróweczkę.
No. No takie tam 30 parę.
No i też, tylko pan wirówkę plus robaka pan zakłada tego wormsa, wiesz?
No takiego wormsa.
Aha.
No, ale ładnie, ładnie, coś się dzieje.
Taką dżowniczkę, kawałeczek, tylko tak, żeby z zapachem.
Na tej obrotówce.
No ja nawet na większy łowię, bo tutaj w tamtym roku to miałem najwięcej na takie, a tam nie będę, nie mam żadnych tajemnic w zasadzie. <laughs> Jak niektórzy tam chowają i tak dalej.
Nie, my to też nie chowamy, wręcz pokazujemy.
O, no takie.
Aha, te Jacksony.
Nie? Tak, i tu są takie jeszcze, najwięcej miałem na takiego samego, tylko dwójka, trójka.
Czyli dwójeczka skrzydełko takie. Dwójka, trójka.
O, na te. To jest też Jackson, trójka, nie?
Mhm, trójeczki fajne. Czarne z takim tym seledynem, no.
Na te miałem najwięcej w tamtym roku.
A nawet taki
Dokładnie. Słuchajcie, no co, kończymy na dzisiaj. Maciek jako lokalny człowiek będzie tutaj
patrolował.
patrolował wodę. No i co? I pewnie jakoś tak naprawdę chyba co? Kwiecień pewnie uderzymy.
Na wiosnę tu, na wiosnę.
No, w kwietniu pewnie wrócimy. No widzicie, aura się tak zmieniła, że śnieg sypie. Idziemy do samochodu.
Warunki ciężkie.
Bardzo ciężkie.
Uczymy się dalej.
Tak, ale ten wiatr dużo przeszkadzał, nie?
Tak, no.
Dzisiaj też. No. Także tak.
Ale są tu duże ryby.
Są. Zresztą też twoi koledzy tutaj wędkują.
Tak.
To też wiadomo, że jest
Także warto, warto tutaj łowić, przyjeżdżać.
przyjechać, połowić, tak. Także co, trzymajcie się ciepło. Maciek zaprasza, bo ty pewnie od gdzieś maja, czerwca zaczniesz z kanałem ruszać, tak?
Tak.
No.
Od maja.
Więc zapraszam też do Maćka na kanał.
Moss Fishing.
Tak.
Zapraszam.
Tak samo na Instagrama do siebie. Tutaj wszystko macie poniżej. Dane do Maćka. No i co? Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Hej.